Partnerem dzisiejszego odcinka jest platforma inwestycyjna eToro. Rejestrując się przez link pod tym filmikiem, możesz zacząć inwestować w akcje bez prowizji.
Dzisiejszy film skierowany jest do początkujących inwestorów, którzy chcieliby rozpocząć odkładać nadwyżkę finansową na inwestycje długoterminowe. I specjalnie mówię nadwyżkę, a nie oszczędności, gdyż aby móc inwestować pieniądze na giełdzie, trzeba najpierw posiadać jakąś poduszkę finansową i dopiero nadwyżkę można inwestować. Także jeśli chcesz się nauczyć to robić, to zapraszam na odcinek. Cześć i witam Cię na naszym kanale Giełda Inwestycje Trading, który powstaje we współpracy z blogiem Pamiętnik Giełdowy, którego autorem jest mój brat Daniel, ja jestem Patryk. Wiadomo, że wraz z biegiem czasu rośnie doświadczenie, cokolwiek robimy. Ale najtrudniej jest zacząć, kiedy nie mamy żadnej wiedzy, bo wtedy nawet nie wiemy, czego nie wiemy. Więc nie wiemy, czego musimy się dowiedzieć. Jednak jeśli chcemy coś zrobić, musimy wykonać ten pierwszy krok, wskoczyć do głębokiej wody z zaufaniem, że jakoś to ogarniemy. I nie inaczej jest w inwestowaniu. Faktyczne rozpoczęcie sprawi, że dowiemy się o wiele więcej niż jeśli tylko czytamy książki, oglądamy poradniki i się tak przygotowujemy, tak naprawdę nic nie robiąc. Trzeba zacząć. I bardzo prawdopodobnie wiele decyzji, szczególnie na początku, nie będzie najlepszych. Jedni potraktują to jako porażki, a inni jako lekcje. Powinniśmy starać się wyciągać jak najszybciej wnioski, wiedzę z takich lekcji, ale nie bać się ich doświadczać. Wchodząc w świat rynków finansowych, zacznij małymi kroczkami, nie wchodź od razu all in, tak, że wszystko naraz. I jak rozsądnie inwestować małymi kroczkami, to pokażę Ci na takim prostym wykresie. Dolna oś pokazuje czas, który już inwestujemy na giełdzie. Oś pionowa to z kolei doświadczenie oraz stosunek zysku do ryzyka, który wraz ze zdobytym doświadczeniem jesteśmy w stanie coraz świadomiej kontrolować. Dla osób, które nie mają żadnego doświadczenia, a chciałyby rozpocząć inwestować, najprostszym sposobem, który nie wymaga dużej wiedzy, jest zautomatyzowane kupowanie funduszy ETF. Pod hasłem zautomatyzowane kryje się po prostu regularne nabywanie funduszy, które kopiują szeroki rynek. A słowo regularne jest słowem kluczowym, gdyż tylko dokupując regularnie kolejne transze będziemy w stanie wykorzystać ogólny rozwój gospodarczy, niezależnie od ogólnego otoczenia rynkowego. Przy tej strategii ważny jest wybór odpowiedniego rynku i tu najprościej jest skoncentrować się na jak najszerzej zdywersyfikowane fundusze ETF, czyli na przykład takie, które odzwierciedlają rozwój gospodarczy całego kontynentu lub nawet całego świata. Wyspecjalizowane fundusze ETF, czyli takie, które na przykład odzwierciedlają poszczególny sektor, wymagają już większej wiedzy.
Przy wyborze konkretnego rynku niektórzy zauważą, że wybór dalej pozostaje bardzo duży, bo samych ETF-ów na S&P 500 jest bardzo dużo. Można je kupić u dziesiątek różnych emitentów, jednak to, który z nich wybierzesz, jest naprawdę drugorzędne. Udowodnię Ci tym wykresem. Widzisz tutaj 6 różnych funduszy ETF, które odzwierciedlają indeks 500 największych spółek w USA, czyli S&P 500. Co można na nim zauważyć? No właśnie, każdy z tych funduszy przyniósł niemal identyczny wynik. Warto również zwrócić uwagę na pierwszą ćwiartkę wykresu. Okres ten to kryzys finansowy, który doprowadził do dużej przeceny inwestycji w amerykańską gospodarkę. Jednak kiedy regularnie również podczas takich okresów będziesz nabywać kolejne udziały w fundusz, spadki te wykorzystasz do poprawienia swojej średniorocznej stopy zwrotu oraz jednocześnie zmniejszysz tym wahania w portfelu. Czas takich spadków z psychologicznego punktu jest po prostu trudno przetrwać, bo w trakcie ich trwania media naokoło będą krzyczeć, że świat rynków finansowych się kończy, że nastąpi zmiana systemu gospodarczego itd., itd. Jednak w długim terminie przedsiębiorstwa okres ten wykorzystują do poprawienia swojej pozycji rynkowej i nabywając taki ETF, nabywasz właśnie takie firmy. Przy S&P 500 jest to 500 największych firm w USA, w którym znajdują się również najlepsze przedsiębiorstwa świata, ale i kilka, które z czasem zbankrutują. Jednak porażka jednej firmy to wygrana drugiej. Rynek w tym czasie oczyszcza się ze słabych przedsiębiorstw, a historia pokazała, że wzrost wartości takich firm nie powstrzymują nawet wojny światowe, albo jakieś reformy walutowe, albo na przykład pandemia i żadne inne katastrofy. Oczywiście pojawiały się dłuższe okresy spadków, ale kiedy dalej będziesz kontynuować nabywanie udziałów w cały rynek, prawdopodobieństwo, że na całości wyjdziesz zyskiem, jest bardzo duże. Kiedy już uzyskasz większe doświadczenie i stwierdzisz, że chciałbyś albo chciałabyś zająć się inwestycjami troszeczkę bardziej aktywnie, to z automatyzacji możesz przejść do wybiórczego nabywania udziałów w tego rodzaju funduszach. No i takim sposobem możesz, nazwijmy to, grać o wyższe średnioroczne stopy zwrotu. Na osi przesuwa się to do góry, to znaczy łączy się to z wyższym ryzykiem, ale i zarazem wyższymi średniorocznymi stopami zwrotu. Zautomatyzowaną część oczywiście również możesz dalej prowadzić. Ostatnim etapem rozwoju inwestora jest już inwestowanie w konkretne firmy. Na naszym wykresie etap ten wygląda następująco. Wraz z większym doświadczeniem mamy możliwość wygenerowania wyższych średniorocznych stóp zwrotu i to wspomnę, że fundusze zdywersyfikowane są szerzej, co zmniejsza ryzyko, ale i średnioroczną stopę zwrotu. No i warto też wspomnieć o tym, że jeśli budujemy portfel na jednym etapie i na nim zostaniemy, to nasze doświadczenie mimo upływu czasu nie przyczyni się do lepszych wyników. Średnioroczne stopy zwrotu z funduszu są powiązane z ogólnym rozwojem gospodarczym.
Tym samym jest on ograniczony do tempa rozwoju danego sektora lub gospodarki, w którą inwestujemy. Przy inwestowaniu w poszczególne spółki mamy z kolei możliwość wyboru tych firm, które rosną szybciej niż sektor, w którym działają. I jeśli to robią, to oznacza to, że zdobywają coraz większą część sektora. Więc podsumowując, zautomatyzowane inwestowanie w fundusze ETF nie wymaga od Ciebie ani dużej wiedzy, ani pracy, za to wymagany jest możliwie długi horyzont czasowy. Przy wybiórczym kupowaniu funduszy ETF podstawowa znajomość rynków finansowych jest już wskazana. No a inwestowanie w pojedyncze akcje wymaga jeszcze większej wiedzy. Wraz z czasem i zainteresowaniem tematem inwestowania wiedza ta sama przyjdzie i tym samym możesz lepiej kontrolować ryzyko i grać o wyższe stopy zwrotu, to znaczy większe od średniorynkowych. Daj znać, na którym poziomie zaawansowania Ty jesteś. Czy regularnie dokupujesz udziały w funduszach ETF, czy kupujesz je wybiórczo, czy może jednak inwestujesz w wybrane akcje. Daj znać w komentarzach. Dzięki wielkie za oglądanie. Jeśli się podobało, to daj łapkę w górę, daj suba z dzwoneczkiem. Mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym odcinku już niebawem. Trzymaj się, cześć.